Ave Legiony, sława i chwała, z tej strony Młoteczka, na waszych ekranach Terraria. Ze mną jest Lord Ciemności
Dobry wieczór.
oraz Zła i Szatana i Omeg, jak zawsze Ramol w żółtym płaszczu.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Tak, dzień dobry, coś się wysłowić nie mogę. W tym odcinku obiecałam wam, że pokażę, co jest w skrzyni, ale ponieważ chłopaki zebrali skrzynię, to już wam nie pokażę.
Nie, nie zabrali chyba.
A, chciałam przytrollować, ty.
<laughs>
<laughs> Dobra, klikam skrzynię. W skrzyni mamy statułkę anioła, double pierda, którego sobie założę, srebro i 5 potionków leczenia.
Bomo.
I jest, uwaga, żel na suficie.
Jeszcze skrzynkę zakoś.
Jeszcze skrzynkę zakoszę. Co mamy na suficie?
Żel czerwony, prawie jest, idzie do nas.
A, idzie.
Nie mogę tej skrzyni zepsuć.
O. A nie stoisz na niej?
Coś tutaj... Nie. Coś nas zmieniali. A, bo tu jeszcze jest jedna rzecz.
<laughs>
Takiej nie mogę zdjąć. Boże, bo ta jedna rzecz to w ogóle to był mój śmietnik. Czy ja się topię? Coś tutaj mnie kłamie, Terraria. Albo jestem niedorozwinięta, albo przecież teraz jest pozmieniane, tak.
No.
To próbowałam młotem zdjąć tak jak kiedyś.
W ogóle młotek teraz się do czegokolwiek przydaje?
Ścianę się nim zajmuje. To co, idziemy dalej.
Po lewej woda widzę.
Tutaj Lord Ciemności coś kopał.
Ale tam jest woda.
No, woda.
Wszędzie woda.
Czyli standard.
<clears throat> Dobrze, to... Haha, mam double pierda.
No, więcej szatańskiej rudy.
Musimy zrobić lepszy kilof i kopać to badziewie.
Nie kojarzę jakiejś rzeczywistej rudy, która byłaby tak czerwona.
Bo to na pewno jest rubin.
Miedź. <laughs>
<laughs> Tak. Miedź jest bardziej pomarańczowa.
Ups.
Rybka tam była jakaś. Troszkę cyny.
Coś pod nami.
Ej, pod nami jest jakaś jaskinia. Chodźmy się tam przekopać, tylko żeby wody nie spuścić.
No.
Jak spadniemy, to inoros.
Czemu mi się cały czas na toporek przełącza?
Może coś rolkujesz albo na klawiaturze klikasz. Oj, oj, oj.
<laughs>
<clears throat> Ja proponuję teraz w bok. Znaczy, jak chcesz, Omeg, to skacz, to ja nie mam z tym problemu.
Nie, zmieniam sobie itemy.
Dobra. I w dół teraz.
Ciekawe, czy nasz dom jeszcze stoi.
Nie no, chyba nie spłonął.
<laughs> Spalił się.
Ale byłyby ja, jakby dodali w patchu coś takiego, że jak pójdziesz daleko od domu, to tam ci, nie wiem, kocą się robaki, albo jakieś zombiaki, albo inny syf. I wracasz tam.
Albo jak masz ognisko na podłodze.
Tak, i wszystko się pali, jak w Simsach. Zostawiłeś kuchenkę i...
<laughs>
Kolejna czerwona ruda. Nie wiem jak... Serce! Nie wiem jak was, ale mnie ta czerwona ruda wkurza, no. Bo nie mogę jej wykopać, a ona świeci i korci. Ja wzięłam skrzynię magiczną, więc wy panowie dzielcie się sercem.
12 srebra. Na kilof jeszcze pewnie za mało.
<clears throat> Kto bierze serce?
Sztachu niech bierze.
Omek, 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 Omek.
A, będą się teraz przypychać.
A czy mnie... Zobaczę, czy się kilofem da.
No dobrze.
Bomba!
Hurra! Tylko nie utoń. Teraz będziesz koksem, będziesz naszym tankiem.
No. W drewnianej zbroi.
Oj, lepsza drewniana niż żadna. Pamiętasz, jakie początki Terrarii były trudne bez żadnej zbroi?
No.
I zawsze się tą biedną miedź tak koksiło, żeby <laughs> coś ulepić lepszego. Nie chcę nic mówić, ale skończyły mi się...
Nietoperek. A u góry coś.
Batman! Srebro! Srebro!
Jakieś takie niebieskie pajęczyny.
Srebro! Teraz śmiesznie zrobili te kratki takie, które...
No. Połówki jakieś takie.
Trzeba tam wskoczyć jakoś. O, jest. To coś to po prostu jest jakaś taka chyba narośl i nic się nie da z tym zrobić, tym niebieskim.
Może się uzbiera srebra na kilof.
I wrócimy po to czerwone.
Uuu. Intrygujące. O, przestało się świecić.
Bo to chyba...
A, od światła.
Mówiłem, że to ja się świecę.
Co ty masz, że ty się tak świecisz?
Naszyjnik z meduzy, znaczy z żelka.
Aha, cwaniaku, skąd masz?
Dropło mi.
<laughs> O, statua królika.
A, i patrz jak... O, króliczek. Ale patrz, jak się nie przyznał od razu, nie?
<laughs>
Tylko, że jest tam...
Dobra, dobra, przyznawałem się w poprzednim odcinku.
Chyba mi się pochodnie skończyły.
I wszyscy mówiliście, że to jest pałeczka Omega.
<laughs>
<laughs> No wiesz, tak myśleliśmy, że sobie pałeczkę Omega na szyi wieszasz, no.
A tu taki, ale w ogóle wiesz, jak cichaczem przyfarcił.
<laughs> Skąd te zombiaki słychać?
Z lewej.
O!
Muli! Pielęgniarka, bo zebrałeś serduszko.
A, no tak.
Ja chcę zabrać tą statuę królika. Miałam powiedzieć chomika, nie wiem czemu.
<laughs>
Kto mnie tu tak narozrabiał?
Synek kopie.
Dobrze. Wybaczam ci tym razem. Utopisz naszego lorda ciemności, ale to nic.
Ja się nie dam.
Ma światło. No właśnie, co za lord ciemności, jak się świeci.
Prawda? A on to chyba specjalnie zrobił, wiesz, żebyśmy go już tak nie przezywali. Jednak chyba wolał pana chaosu, tak coś czuję. A to dobrze, że tak świeci, bo teraz nie trzeba będzie... Tam są dzbanki.
No, trzeba wodę odlać.
Nie musicie mieć pałeczek.
Ja sobie postawiłam!
<laughs> Monety.
Idź ty! Złodzieju ty. Nie powinieneś być żółty, tylko czarny.
A, moja pałeczka, nine.
<laughs> Swoją pałeczkę zgubił.
Nie mam już pochodni. Ale mam teraz...
Omeg, to ty, czy coś zaryczało gdzieś w otchłani?
To nie ja, chyba.
Omegowi zaburczało w brzuchu.
Nie no, najadłem się.
Ja w sumie też, a tam jeszcze żurek na ciebie czeka. Nie?
No. O, już, to jest już inny poziom, widzę.
Tak, zdecydowanie. Jest tu dużo betonu. Ale ze mnie.
Tam jakiś slime jeszcze biega bez nóżek.
Koks. Czekajcie, się tam wkopię do góry, żeby pozbierać trochę tej pajęczyny. Albo się nie wkopię, bo... Nie! Weźcie to, weźcie to, weźcie to, weźcie to.
Z kilofami na slime'a.
A jak?
Umarło.
Rozumiem, że teraz dwa odcinki będą na to o tym, jak wychodzimy na górę.
Co najmniej.
Tak. <laughs> Raczej jeszcze będzie odcinek eskapada tam, nie wiem. O! Popatrz, co masz pod nogami, Omegu. A, ukradnę ci, ukradnę ci, nie zrobisz tego, co chciałeś.
O, o ty. <laughs> Jeden zakosiłem.
<laughs> Oż ty. Jeszcze będzie właśnie o ekspedycji ratunkowej. Na pewno, bo jak tutaj gdzieś się poskładamy, to...
Da fuck.
Jaki rozkoszny!
To szkielet.
Jak to szkielet? Wygląda jak jakiś pomiot Cthulhu. Nie wiem jak wam, ale mi się skończyły pochodnie.
Mi też.
Cała nadzieja w świecącym sztachu.
Zgasłem właśnie.
<laughs> Paliwo się skończyło.
Bo to działa tylko pod wodą.
Tak.
To ja mam pomysł, weźmiemy wodę i będziemy tak polewać co chwilę.
O, tu jest woda.
<laughs> I pod nami jest jakiś materiał.
<laughs> No, faktycznie.
Ślimacza matka jest pod spodem.
O!
Mamy bomby chyba, więc...
Ja mam trochę.
Dobra, to ja się pomoczę trochę i zrobię wam światło.
Ale tutaj mamy platynę. To nawet sporo.
Pięknie.
Chociaż pewnie sztabek to ze dwie będzie.
Znając życie. Tutaj jeszcze jest ten ołów. <laughs> Sztachu spuścił wodę.
Ja. <laughs>
No przecież... Kopnę cię.
Ktoś ma w ogóle pochodnie?
Ja mam jedną.
<laughs>
<laughs> Żeśmy się wybrali. To trzeba im tam bombę włożyć, nie?
No to się może źle skończyć, ale proponuję się stąd ewakuować najpierw.
Jak stąd wyjdziemy, to oni zaczną biegać.
No ja nie wiem, czy tam bombę się da wrzucić.
Oblep ją slime'em i... <coughs> przepraszam, przyklej do ściany.
Jak slime'em. Nie mam.
Nie masz slime'a żadnego?
Nie.
Znaczy żela.
Nie. A mam. A, bo zabiliśmy parę slime'ów.
<laughs> Biedny.
No może w takim razie pochodnie zrobię.
A masz drewno?
Chcesz mnie nadziać na patyk?
No mam.
No to ja. Ja myślałam, że ty nie masz drewna i dlatego.
Nie, slajmy się skończyły. Dobra, zobaczę. Mogę zrobić jedną bombę, więc zrobię.
Poświeć.
Już moment.
O.
No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Proponuję się odsunąć. Jak to się rzucało?
Fajnie by było, jakby się tam przykleiła.
R-em czy lewym? Znaczy rzucaniem czy lewym?
Chyba lewym.
To wejdź tam, podejdź do środka.
Rzuciłem.
Ojej.
Chyba nieźle, ale...
No i brawo. Tylko teraz jeszcze musimy poradzić sobie z nietoperzem i szkieletem.
<laughs> Dobra, szkielet.
Jaki on jest szybki.
Może... No, szkielety tak mają.
Nie wydaje mi się, żeby wcześniej były takie szybkie bardzo.
A tam pod spodem jeszcze coś było.
One zadają sporo obrażeń.
No! Nie bij go! <laughs> Już. Lord Ciemności uratowany przed szkieletem. I co dalej?
Proponuję się powoli zacząć wycofywać, myślę. Bo pochodnie mi się skończą w końcu.
Dobrze, to wracamy. Wracamy.
Z naszymi łupami.
Tam coś do góry jest. Ametyst!
Gdzie? A, to raczej jakieś fioletowe.
Tam, popatrz.
No, to to.
To jest platyna jeszcze.
A.
Albo
To ma schodki.
to drugie. Albo to drugie, co się nazywało ołów, tak. Czekaj, to trzeba naokoło to obkopać i się tam do góry dobić. Się zastanawiam, czym jest to niebieskie?
No, ho, ho.
Jakieś takie porosty śmieszne.
No, to jest platyna, a to niebieskie to nie wiem. Chyba się tego nie da zbierać, czy da?
Nie da się właśnie, da się tylko tak rozwalać jak trawę.
Tam coś więcej jest. Dobra.
Widzicie tam na górze zombiaka z wbitym mieczem w głowę?
Ja nie widzę.
Nie?
A czekaj, tam coś pływa.
Czy tak jest? <laughs> Idziemy go zabić.
Wygląda ciekawie.
Zaraz go dopadnę.
To wykopcie, ja poświecę.
<gasps> Jaki wygodny.
<laughs> A, muszę sobie dorobić.
No to wam pomogę kopać.
<laughs>
<gasps> Odejdź! I trzymaj tą pochodnię.
No, sieroty.
Wiadomo, my super.
Trzy szkielety.
Idziemy im nakopać.
Założę się, że ten z mieczem nas załatwi wszystkich.
Na pewno nie. Będzie super.
Wrzucę im bombę.
A masz jeszcze jedną?
Mam 4, ale już nie klejące.
A ja mam jeszcze tego żela troszkę, więc... Tutaj się wyleje woda.
O, ciekawe.
Może ich spuścić tam do kanału.
<laughs> Ups.
Jest dobrze.
Woda odpłynęła, dobra.
A nie da się przez ścianę ich załatwić?
Może się da.
O, da się.
Da się.
To ich zcheatujemy tutaj.
No. Kreatywne wykorzystanie mechaniki gry.
Tak jest. Mówiłam, że my jesteśmy koksami, sobie spokojnie damy radę. Może on zdropi ten miecz. Jezu, jeszcze robal.
O, robak.
Ale będzie dobrze.
Jakiś twardszy.
Nic nie zdropił.
<laughs>
Co za świnia.
Ups.
Dobra.
Rozumiem, że wracamy tą samą drogą, którą szliśmy, czyli idziemy po pochodniach.
A jeszcze zobaczę tutaj może. Chociaż nie widzę tutaj.
Uważaj na nietoperza!
A. Się podkradł.
Dobra, to ja tutaj zakleję. To zakleiłam!
<laughs>
Dobra. To idźmy tędy. Koniczynka.
Nie zostawiajcie mnie.
<laughs> To się da wskoczyć. A jak nie wskoczysz, to się naucz. Albo sobie coś postaw.
To jesteś większa pierdoła niż ja.
Ja wszedłem bez double jumpa.
<laughs> Tutaj mam jeszcze coś.
Spoko, mam jeszcze 800 piachów w kieszeni, to zrobię schodki.
<laughs>
Ktoś mi może poświecić?
No ja tam nie doskoczę.
To sobie coś postaw.
Ej, Biedronka! Albo kleszcz, nie wiem co to jest.
Tylko biedronka nie ma ogonka.
Idę to zabić. Jest to jakiś żuk.
Znacie tą piosenkę? Chodźmy zabić biedronkę.
Nietoperzy się namnożyło.
Paskudy jedne. Tak kleszczowo trochę wygląda. Ale to nie jest. To jest jakiś beetle.
Nie wiem, co to jest. Kosi ostro, bo za 20.
Nie ma ogonka, biedronka.
No dobra, to robię kamikadze.
Idź tankuj.
Ty masz najwięcej HP. <laughs>
No teraz to już chyba nie. Ej, co jest?
Czemu on od nas ucieka? Bo tu jest ten, widzisz schodek taki.
A. No to dobrze.
To ja go będę stabować
<laughs> 1 HP.
i będzie dobrze. 3 HP mu zabieram.
Rzucę tam bombę.
Ta, i wszystkich nas zabierz. Ej, czy on ma taki śmieszny napierśnik, ten szkielet?
No coś mają chyba.
Się namnożyło tych nowych potworów.
Ło.
Huk, husk,
Oczywiście nic.
Co znalazłam? Coś na H.
Coś masz?
Red husk, pancerzyk.
No, załóż na głowę. <laughs>
Chyba się nie da. Nie wiem, co mogę z tym zrobić.
Może coś się da.
Do czerwonej farby się używa.
Co, tutaj nic nie było.
Tam nie było nic, można się przetentegować. A szliśmy tędy, żeby zobaczyć, co tutaj jest.
No, nie wiem. Nic.
Dzbanek!
Dzbanek.
Woda?
I coś dalej.
Potionka mam. I coś dalej.
No, jakieś inne tło.
O, ciekawe.
Chyba.
No takiego tła nie kojarzę.
Można się przekopać.
Weźmiemy dzbanuszek.
O, pochodnia została. Ciekawe.
Idź nasza meduzo.
Więcej to tu chyba nic nie ma.
No jakoś też nie bardzo coś widzę. Ty, a jakby on miał ten maskę tlenową i oddychanie pod wodą, to, ale by miał ten osum.
No.
O, tu już się zmienia na jeszcze coś innego. Takie piekłowe trochę, nie?
Garnki za ścianą.
I platyna pod nogami.
Bogactwo.
Jesteśmy koksami.
Chciałem złota, mam platynę.
<laughs> Nie pośpiewam. Mogłam tylko o Biedronce pośpiewać.
Żelek idzie.
No, jakiś czarny.
Chcę ukraść naszą platynę.
No.
Też bardziej bym się spodziewała, żeby chciał ukraść złota, no ale...
No. <laughs>
Zażarłam grzyba chyba jakiegoś.
Podejrzewam, że platyna pójdzie w pierwszym ogień na kilofa czy coś.
Bo musimy to czerwone wykopać. Jak nas rozjechał tutaj. Gdzie ty, dziadu, ty?
Idzie zombiak.
Czemu my się tu kopiemy w ogóle?
Idzie do nas krzywogłowy.
Mieliśmy wracać.
A no tak, mieliśmy wracać.
To szkieleton? Jakiś taki przygruby nasz szkieleton.
W sumie nie było mu widać żeberek. Może miał po prostu bluzeczkę założoną. Gdzie ty, Batman, mnie tu? Dobra. Młotka nie ogarnia jak zwykle. Skakanie, trudna sprawa. Zagapiliśmy się, moi drodzy. To ten, będziemy się żegnać. <clears throat> Dobra, to tak. Jakieś podsumowanie na dziś?
Ja świecę.
Złoto, złoto, złoto.
Platyna.
Platyna, platyna, platyna.
Tak jest. No i świecący...
Cokolwiek to jest.
Tak. Świecący Lord Ciemności, gdyż połknął Omega pałeczkę. Dobrze. Żegnamy się. Ze mną był świecący Lord Ciemności
Hej ho!
oraz Władca Platyny, czyli Omeg, Ramol w żółtym płaszczu.
Dzień, dobranoc.
No i byłam oczywiście ja, Młoteczka. Do zobaczenia w następnej Terrarii. Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama. Trzymajcie się, cześć!